W przestronnym trzypokojowym mieszkaniu z wysokimi sufitami mieszkała starsza kobieta. Agnieszka Iliniczna lubiła wychodzić na balkon, pić filiżankę aromatycznej kawy i cieszyć się widokiem majestatycznej Moskwy rzeki. To mieszkanie otrzymała wraz z mężem prawie pół wieku temu, jeszcze przed ślubem, dzięki pracy w systemach lotniczych. Mąż odszedł od niej na zawsze pięć lat temu i od tamtej pory została sama. Kobieta preferowała ciszę i samotność, rozmowy telefoniczne podobały jej się o wiele bardziej niż spotkania twarzą w twarz. Syn dorastał i założył rodzinę, co bardzo cieszyło Agnieszkę Ilinicznę. Najważniejsze, aby żyli w zgodzie, ale osobno. Dlaczego miałaby wtrącać się w ich życie? Jeśli poproszą o radę, udzieli, jeśli poproszą o pomoc, pomoże. Ciszę przytulnego wieczoru spędzonego z ukochanym serialem zakłócił nagle dzwonek telefonu. Dzwoniła synowa Lena. Emerytka była bardzo zaskoczona, ponieważ zazwyczaj komunikowali się przez komunikatory, a konieczność telefonowania nie była potrzebna. Lenko, cześć, jak się macie? Cześć, głos Leni drżał i się przerywał, zadzwonili z szpitala. Sasza miał wypadek, zginął na miejscu, dziewczyna wybuchnęła płaczem. Jak to? Krzyknęła Agnieszka Iliniczna i straciła przytomność. Wiadomość o śmierci syna wstrząsnęła kobietą, świat zaczął wirować. A potem zniknął. Lena coś krzyczała do słuchawki, ale już jej nie słyszała. Emerytka ocknęła się w sali szpitalnej, wokół białe ściany, słychać jakiś piszczący dźwięk, a przy łóżku stoi kobieta. Czy mnie pani słyszy? Poruszyła się lekarka siedząca obok. Tak, gdzie jestem? Jest pani w szpitalu. Wczoraj zemdlała i długo spała. Za kilka dni po panią przyjedzie kierowca i zawiezie panią z powrotem do domu opieki. O czym pan mówi? Jaki internat? Co z moim synem? Zadzwoniła do mnie synowa i powiedziała, że Sasza zginął, a ja obudziłam się tutaj. Nie chcę pani martwić, ale nie ma pani syna i nigdy go nie było. Od pięciu lat pani mieszka w internacie dla osób z ograniczonymi możliwościami umysłowymi. Niedługo odwieziemy panią z powrotem. Nie, odmawiam. Zamówię taksówkę i wrócę do domu. Nie możemy pozwolić pani wyjść samej, ale będziecie się nią opiekować, nie martw się. Ta fraza długo irytowała Agnieszkę Ilinicznę. Przecież nie jest szalona, gdzie jest jej przytulny balkon? Tak lubiła ciszę i kawę. Nie, nie mogła tego wszystkiego po prostu wymyślić. Muszę zadzwonić do Leni, ona przyjedzie i ją zabierze, ale telefonu nigdzie nie było. Doktorze, a gdzie jest mój telefon? Przywieziono panią w nocnej koszuli, jaki telefon? Zdziwiła się lekarka. Może pani dać mi swój? Tylko na chwilę, syn i synowa pewnie się martwią, z całym szacunkiem.
Nie mogę tego zrobić. Polityka naszej placówki nie pozwala na korzystanie ze środków łączności. Choć po co to tłumaczę, i tak pani nie zrozumie. Nie ma pani nikogo, rozumie pani? Tylko sąsiedzi z sali. Agnieszka Iliniczna spędziła w szpitalu jeszcze kilka dni, próbując nawiązać kontakt z personelem, ale wszyscy patrzyli na nią jak na szaloną. Na pytania o rodzinę pracownicy tylko westchali i milcząco odchodzili. W dniu wypisu ubrano ją w zużytą koszulę nocną i szlafrok, a dwóch młodych ludzi wsadzili do samochodu. Co za czarty się tu dzieją, myślała Agnieszka Iliniczna. Przecież jestem normalna, zdrowa, wszystko rozumiem, ręce i nogi działają. Sanitariusz ma telefon taki jak mój, tylko trochę nowszy, drogie słuchawki. Czy szaleniec zwróciłby uwagę na takie szczegóły? Zobaczymy, kto kogo. Samochód przejechał przez bramę i wjechał na teren otoczony drutem kolczastym. Młody sanitariusz zaprowadził kobietę do budynku i odszedł. Chodź do sali, mam nadzieję, że nie będziesz tu długo. I tak miejsc brakuje, szorstko powiedziała pielęgniarka. Agnieszka Iliniczna weszła do sali, przeznaczonej dla sześciu osób, i opadła na łóżko. Siły ją opuściły i znów straciła przytomność na kilka godzin. Następny tydzień okazał się prawdziwym piekłem. Nawet ciężkie lata wojny, głód i niepewność wydawały się łatwiejsze. W powietrzu unosił się nastrój pustki i obcości, starsi ludzie z martwymi spojrzeniami, brutalni sanitariusze i pielęgniarki, ciemne korytarze. Emerytka postanowiła zaprzestać prób udowodnienia swojej normalności, ale pozostała czujna. Cały personel dosłownie ją obserwował, obawiając się, że może coś zrobić. Nie doczekają się. Wielu pacjentów w ogóle nie wychodziło, spędzając dni na łóżkach. Na zewnątrz ich nie wykarmiono ich źle. Jak bardzo chciała swojego ulubionego ciasteczka, ciszy i samotności w swoim przytulnym mieszkaniu. Jedyną rozrywką był stary telewizor na korytarzu, jedyne okno na realny świat. Kobieta jednak nie straciła zmysłów i uważnie nasłuchiwała rozmów personelu. W ten sposób zapamiętała, że codziennie o dziewiątej rano przychodzi sprzątaczka, nieznająca rosyjskiego, która zawsze ma przy sobie telefon komórkowy. Pewnego ranka Agnieszka Iliniczna cicho wyciągnęła telefon z tylnej kieszeni kobiety, ta się odwróciła i pomyślała, że pacjentka po prostu szuka toalety, wskazała ręką na drzwi. Udając, że się chwiejnie porusza, emerytka skierowała się do łazienki. Jakby sama opatrzność się nad nią zlitowała, podczas zmiany zmiany zmian nikt jej nie pilnował i mogła spokojnie spędzić całą godzinę w toalecie. Szczęście znów jej sprzyjało, na telefonie nie było hasła. Agnieszka Iliniczna nie zadzwoniła do syna i synowej.
Ale zadzwoniła na policję, opowiadając, że przetrzymują ją wbrew jej woli. Mężczyzna po drugiej stronie linii odpowiedział, że jeśli jej nie wypuszczają, to znaczy, że tak być powinno. Takim jak ona nie ma miejsca wśród normalnych ludzi i odłożył słuchawkę. Emerytka rozumiała, że jej nie uwierzono, ale się nie poddała i zadzwoniła do swojej najlepszej przyjaciółki. Przyjaźniły się od dzieciństwa, choć w ostatnich latach kontaktowały się rzadziej, ale zaufanie między nimi pozostało. Ktoś zapukał do toalety. Oczywiście nie było zamków, więc Agnieszka Iliniczna musiała trzymać drzwi. Oj, przepraszam, bolał mnie brzuch, już wychodzę, powiedziała. No to szybciej. Za minutę masz być w sali, zabrzmiał szorstki kobiecy głos. Kroki oddaliły się, ostatnia szansa, ostatnia minuta, dobrze, że numer zna na pamięć. Byle tylko Ella odebrała, halo, usłyszała przyjemny kobiecy głos. Agnieszka, to ty. Nie słyszałam cię od wieków, tak, Elloczko, to ja, ale mam mało czasu. Przetrzymują mnie wbrew mojej woli w internacie, mówią, że jestem wariatką, ale to kłamstwo. Przyjedź, proszę, i zadzwoń na policję, nikt mi nie uwierzył. Agnieszka położyła słuchawkę, usunęła połączenia i położyła telefon na brzegu toalety, żeby sprzątaczka pomyślała, że przypadkowo go upuściła. Przyjaciółka zareagowała szybko. Dojechała do najbliższego posterunku, opowiedziała o sytuacji, a dzielnicowy przypomniał sobie o niedawnym zgłoszeniu, wysyłając kilku funkcjonariuszy do sprawdzenia doniesienia. Przybyli do internatu, sprawdzili dokumenty, zażądali spotkania z pacjentką, zweryfikowali diagnozę i byli w szoku. Warunki, w jakich przebywała kobieta, nie odpowiadały jej stanowi, była całkowicie normalna. Policjant od razu zrozumiał, co się dzieje i wezwał posiłki. Oczywiście Agnieszka Iliniczna ryzykowała, gdyby ktoś się o tym dowiedział, nie miałaby szans. Albo personel stracił czujność, albo nikt nie spodziewał się, że kobieta jest do tego zdolna, ale to szczęśliwy zbieg okoliczności uratował jej życie. Dochodzenie się przedłużało, ale ostatecznie wszystko wróciło do normy. Stało się oczywiste, że Lena i Sasza knuli, by przejąć mieszkanie matki. Lena ciągle narzekała, że jest zmęczona ciągłym przeprowadzaniem się i płaceniem ogromnych sum co miesiąc, podczas gdy u mamy w centrum Moskwy stoi puste trzypokojowe mieszkanie. Mogłaby się nawet zamienić dla ukochanego syna. Sasza długo się opierał, ale nie wytrzymał ciągłego nacisku żony. Masz rację, trzy pokoje to dla niej za dużo, ale odmawia sprzedaży mieszkania, ponieważ lubi to lokum i koniec. I tak powstał podstępny plan umieszczenia matki w domu dla upośledzonych umysłowo. W ten wieczór, gdy Lena zadzwoniła do Agnieszki Ilinicznej.
Reakcja emerytki przerosła wszelkie oczekiwania, a omdlenie okazało się na rękę nieżyczliwym osobom. Dziewczyna zmówiła się z kierownictwem internatu zajmującego się nielegalną działalnością i umieściła tam matkę Saszy. Ten schemat powtarzał się wielokrotnie, a personel był nastawiony na brutalne traktowanie i wypchnięcie starców. Następnym krokiem miało być sprzedanie mieszkania i podzielenie się procentem z kierownictwem kliniki. Sasza próbował porozmawiać z Leną, ale ona nawet nie chciała słyszeć o rezygnacji z jej planów. Jak ty tego nie rozumiesz, wszystko jest już zaplanowane. Krzyczała Lena, już wybrałam mieszkanie i wszystko policzyłam. Siedź cicho, aż wszystko załatwię. Sasza bał się gniewu żony i nie śmiał jej sprzeciwiać. Po tym, jak Agnieszka Iliniczna została uratowana, internat został zamknięty, a przeciwko kierownictwu i personelowi wszczęto postępowanie karne. Lena pomyliła się tylko raz. Sasza przejął od matki ciężary wojny i przyzwyczaił się walczyć do końca, co pomogło mu wrócić do rodzinnego mieszkania. Dowiedziawszy się o porażce, dziewczyna zebrała swoje rzeczy i zniknęła, zrywając kontakt z mężem. Jedyną wartością w tych relacjach było mieszkanie matki, na które Lena położyła oko od samego początku znajomości z Saszą. Sasza rozumiał, że matka nie wybaczy mu takiej zdrady. Dlatego postanowił udać się pod pozorem bezdomnego do świątyni, by odpokutować grzechy. Tam służy i pomaga parafianom. Czy matka mu wybaczy? Historia o tym milczy.